No i co, no jedzie sobie sam samochód, nic nie trzeba sterować. Siemanko, jak już widzieliście po wstępie, jadę właśnie do salonu Tesli, żeby przetestować nowy model Tesli, Model Y, czyli coś, co jest pomiędzy X-em a trójką, którą testowałem w poprzednim roku, tu wideo. I to jest taki crossover, który ma za zadanie wypełnić tą lukę. Zobaczymy, czy faktycznie ją wypełnia. Dobra, ja już sobie siedzę. Aktualizacja jest aktualna cztery kilometry. Jak widać, strona działa. O, poprzedni mój filmik. Nie, spoko. No, te kamerki wyglądają fajnie. Chyba na nich nic nie można zrobić. Aplikacji trochę jest. No i chyba najfajniejsze to możemy pograć sobie. Weźmy jeszcze, co my zagramy? O, Skyforce. No, pewnie się pobiera. Tak, siedzę sobie jeszcze póki co w salonie. Dobra, chyba trochę szkoda czasu na granie, ale, ale da się. Ustawmy sobie parę rzeczy na start. Dobra, to jest najlepsze, jedna z lepszych rzeczy, jeśli chodzi o Teslę. Ustawienia kierownicy. To jest max. No dobra, tu jest chyba ok. Wsteczne lusterko, coś widzę? Widzę, jest git. No to zapisujemy i jedziemy. Dobra. Włączmy sobie. No, standardowo jak to w Teslach jest bardzo duże odzyskiwanie energii z hamowania i to jest naprawdę pierwsza rzecz, którą od razu wyczuwasz, wsiadając do samochodu marki Tesla. W momencie, kiedy puścisz gaz, no to od razu mamy hamowanie. O, o oczywiście pewnie tutaj też widzicie w końcu, bo poprzednim razem nie widzieliście za bardzo.
Dobra. Dobra, mam ze sobą Raceboxa. Jest włożony tak w miarę sztywno. Mam nadzieję, że go wykorzystamy i sprawdzimy, jak faktycznie przyspiesza Tesla. Mamy sto pięćdziesiąt trzy kilometry do przejechania, spokojnie dzisiaj wystarczy. Ma przejechane dwa tysiące siedemset. No i tak naprawdę tutaj przechodząc, dobra, przyspieszenie mamy sport, tryb kierowania mamy standard, zmienię sobie na sport. Póki co zobaczymy, jak to będzie działało później. Na resztę to tutaj jest, dobra, autopilot widzę, że jest włączony. Zakres jest ok, zobaczymy, jak to będzie faktycznie funkcjonowało. Z pierwszych rzeczy, które od razu po, zaraz po hamulcu oczywiście, e, zauważasz, to ten wielki tablet, wyświetlacz, e, który jest wielki i jest jasny, jest naprawdę bardzo dobrze widoczny i fajnie to wygląda, ale mam taki póki co na razie tak nieprzyzwyczajony jestem do tego, że na przykład tak jak u mnie w, w trójce jest ten ekran oczywiście mniejszy, ale też jest przechylony w moją stronę, a tu jednak jest on wyprostowany, co wcześniej, co teraz wam pokażę czemu, możecie sobie grać, więc ta osoba, która siedzi z tyłu, na pewno sobie to wykorzysta, jeżeli jest prosty. I to jest spoko na pewno. Druga spoko rzecz jest taka, że o, wyprzedzanie, tak jak teraz, no to jest ultra bajeczne, żeby dojechać i się wcisnąć po prostu przed kogoś. Oczywiście zachowując też jakieś tam, wiadomo, e, rozsądki, żeby nie robić tego źle. Kierownica stosunkowo mniejsza od trójki i też się ją wyżej trochę trzyma, ale akurat na, na pewno nie, nie biorę to jako minus. A, jeszcze ważna rzecz, zacząłem od trzydziestu trzech procent baterii, mamy trzydzieści dwa procent. Eee, mm, trzeba mam wszystko w miarę normalnie ustawione, może sobie zmniejszę też trochę chłodzenie na dwadzieścia stopni i będziemy porównywać, ile faktycznie, e, to wytrzyma. Chętnie bym sprawdził przyspieszenie, ale póki co nie za bardzo mam jak. A, no dobra, teraz jest włączony eee, autopilot. Jak widzicie, samochód prowadzi się za mnie. Pokazało nam, że musimy tutaj delikatnie, e, przytrzymać kierownicę. No i trzeba zjechać na prawo, bo będziemy zjeżdżać na prawo.
No ale te powiadomienia, które są tutaj, to powiem wam, że są takie nie do końca super dla mnie, bo jak trzymam tutaj rękę, mam tu wzrok, to tak trochę zasłaniam sobie to, więc trzeba się albo wychylić, albo rękę zabrać, no... Nie jest to na pewno złe, ale trzeba się do tego przyzwyczaić i na pierwszy rzut nie jest jakoś to super fajne. To jest crossover, więc sprawdźmy, co się zadzieje, jeżeli wjadę na piasek, który tutaj jest. Chcę zawrócić sobie po prostu. Mam nadzieję, że nic się nie stanie i po prostu zawrócę. No tak na razie wygląda, że jest w porządku. Fajne jest otwieranie, bo jest elektrycznie to wszystko. No dobra, obejdźmy sobie samochód chwileczkę dookoła. Eee, to jest crossover, przez niektórych nazywany. Jest to wersja Dual Motors, e, co możecie rozpoznać po tym czerwonym tutaj owodzie. E, fajny karbonowy dodatek, czyli spoiler. No i kurde, samochód jest naprawdę duży, jak tak sobie popatrzycie na, na niego z zewnątrz, a w środku nie robi takiego wrażenia wielkości. Mamy tutaj Pirelli e, Sporty, tak, e, P zero dokładnie, sto dwadzieścia jeden cali e, opona. Fajnie w końcu wyglądająca z czerwonymi zaciskami, bo w trójce mi się to trochę nie podobało. Te takie dokładki były niezbyt e, fajne. Mamy kamerę jedną, e, mamy drugą kamerę, tych kamer jest tutaj dużo, nawet, nawet w sumie nie wiem dokładnie ile. E, otwieranie tutaj też jest spoko, ale trzeba się do tego też przyzwyczaić. E, no i w środku tak to wygląda. Tu nie ma dodatkowego schowka, e, ale te schowki, które są tutaj, to są po prostu przeogromne. Tam jest naprawdę, można włożyć, kurde, ogrom dużo rzeczy. To samo jest tutaj. No to wiecie, nie ma przełożenia, więc można robić rzeczy, czy wkładać bardzo duże rzeczy. Widzę, że już mi się sfiksował e, RaceBox, więc zaraz będziemy mogli zrobić testy. Jak to z tyłu wygląda? Z tyłu też myślę, że jest dużo miejsca. Nie, wejdźmy sobie, sprawdźmy. Na pewno tutaj jest fajne, bo nie ma tej przegrody, więc można się rozwalić. Nawet tutaj nogi można wcisnąć. Mamy dwa U S B C ładowania. Mamy miejsce. E, to chyba nie jest w ogóle, te zagłówki nie są podnoszone i to jest dosyć ciekawa rzecz. No i mamy oczywiście piękny, szklany dach, którego ja osobiście średnio lubię i nie chciałbym dopłacać za coś takiego. Jest miejsce, żeby się tutaj oprzeć, postawić sobie drina i tak dalej dla osób siedzących z tyłu. Oczywiście tu też jest otwieranie, yy, elektryczne.
E, to są podwójne szyby klejone. Też jest spoko. E, chyba jak dobrze pamiętam, to w Tesli Model trzy były tylko z przodu takie. No i mamy wielki bagażnik. No jest wielki, naprawdę jest wielki. O, nie wiedziałem, że aż tak się wyjmuje. No ale macie tutaj ogrom miejsca, naprawdę. Ale to jest ciekawe, bo zobaczcie, to jest długości mniej więcej mojej ręki. Jak widzicie, tu mam łokieć. E, I jak chcecie coś włożyć, no to coś jest nie tak. A to trzeba po prostu, o, tak złożyć. Więc Tesla wcześniej nie miała takiego czegoś, wszyscy narzekali, teraz ma i pewnie też będą na to narzekać. E, ale co, zrobię sobie taki patent, nie mówię, że to jest złe, e, ale no, trochę może nielogiczne w niektórych tematach. Oczywiście elektrycznie zamykane. No i z przodu wygląda tak. Samochód został nieumyty, brudny, ale czarny i tak wygląda naprawdę mega spoko. Mi się podoba, jest takim trochę bandziorem. Sprawdźmy sobie to przyspieszenie. RaceBox zamontowany, jest go. trzy, dwa, jeden. cztery pięćdziesiąt osiem. No tak, ale jechaliśmy na pewnie brudnych oponach, jechaliśmy na e, słabym miejscu, asfalcie, więc myślę, że jest to do, do pobicia jeszcze, tak? Tylko trzeba mieć miejsce na to, no. Tu jest opcja, żeby to się udało. No, na wklepane, więc cztery pięćdziesiąt dwa, udało się. No. No dobra, trzymam dłoń na kierownicy, już reszta się dzieje za mnie. Wracam sobie już do salonu na autopilocie, jak widać. Noga w sumie była w pogotowiu, ale bez trzymania. Delikatnie obróć kierownicą, ok, coś mi tutaj powiadamia, to co zrobimy. No i co, jadę sobie teraz na, e, na autopilocie. Pokazuje mi, żebym zjechał na prawy pas, bo prawdopodobnie zaraz będziemy zjeżdżać. No i co, no jedzie sobie sam samochód, nic nie trzeba sterować. Zwalnia teraz, no bo tutaj już zjeżdżamy i to tyle. Złapałem za kierownicę, bo się wystraszyłem, ale nie musiałbym, bo on by ogarnął to.
No to puszczę raz jeszcze. I zaraz zjeżdżamy. Jak widać, dwadzieścia osiem procent mam, więc spalił mi tam, spalił, tak, pięć procent póki co. Myślę, że jak dojadę, to będzie sześć, także na spokojnie tutaj. No i mam potwierdzić zmianę pasa. I to faktycznie zrobiłem. No i tutaj komunikaty wszystkie. Nie wiem, czy to jest wyłączone, ale mi się nie ładują iPhony. Już sprawdzę. Kurde, ciężko jest nawet zobaczyć, bo jest tak tutaj ścięcie. Zobaczę, czy... Okej, dobra, mini się ładuje, więc może kwestia, nie wiem, nie jest podłączone, nie jest włączone coś, czy, czy coś takiego. No fajnie to przyspiesza, wiecie. <laughs> To jest jednak elektryk, moment obrotowy z, od zera totalnie, bez żadnych tutaj napinek. Wszystko się wydarza, więc e, takie wjazdy jak teraz, no to po prostu robisz to jakby na dzień bieżący. Jazda takim elektrykiem po, po Warszawie e, na pewno jest mega już e, łatwa, fajna i, i przyjemna. Jeśli chodzi o ładowanie, trzeba by było pewnie wziąć ten samochód na jakieś dłuższe testy i, i to w końcu sprawdzić, e, jak faktycznie teraz się sprawują te e, ładowarki w Polsce. Ale myślę, że to też już naprawdę się na tyle rozwinęło i cały czas rozwija co, co roku, co miesiąc tak naprawdę, że nie ma co się spinać, że pojedziecie gdzieś jakąś trasę samochodem i elektryczny w pełni i będziecie mieli problem z zatankowaniem. Oczywiście wiadome, zatankowaniem oczywiście. E, oczywiście wiadome, że no nie jest to tak bardzo obecna technologia jak e, stacje C P N benzynowe, ale powiem wam, że nieraz sam miałem problem taki, że jechałem gdzieś w jakieś e, trasy, gdzie nie znałem okolic i miałem problem z zatankowaniem e, samochodu, ponieważ nie chciałem na byle jakiej stacji, a wszystkie były dookoła e, albo na przykład nieczynne, bo już byłem po, po północy, albo, albo cokolwiek innego, tak, ale, ale był problem, tak, więc to nie jest tak, że tylko elektryk będzie miał problem. No dobra, a teraz w kwestii, o, mogę sobie podejrzeć, co za mną jedzie, w kwestii samych tutaj ustawień, e, no to jak widzicie, jest tu bardzo dużo różnych rzeczy, które można sobie poustawiać, co dla mnie jest super, ultra fajne. Ale na przykład teraz, jakbym chciał sobie spryskać, Szybki. No to nie muszę tam klikać, bo jednak te takie bardzo podstawowe funkcjonalności są tutaj widoczne. Co jest mega też yy, fajne i, i przydatne, więc jest, jest ok. Trochę nie mogę rozkminić tej nawigacji i szczerze powiedziawszy nie wiem, czy jaki jest tutaj problem. Na pewno w ustawieniach trzeba pewnie dużo przeklikać i tak dalej, ale, ale, ale póki co mam, jakby widzicie, no nie jest to intuicyjnie. To mi pokazuje, co robić, ale nie pokazuje mi skręć w prawo, tak jak wcześniej. Nie wiem w sumie czemu. Pewnie coś ja zrobiłem źle. No dobra, sprawdźmy sobie w ogóle, jak brzmi audio. No to jest ciekawe, takie płynne przejście. Światła jak widać, zielono mamy wszystko. To jeszcze trochę sobie tak pływa, ale działa, jest wszystko widoczne. No, cofanie też fajnie pokazuje faktycznie te strzałki. Oczywiście patrzysz i tak w lusterka, ale spokojnie tutaj też można. Nie wiem, jaka jest tolerancja. A, to jest super. To jest naprawdę ultra fajne. Koniec tego dobrego.